Polowanie na Bismarcka. Uczcijmy legendarne polowanie na Bismarcka w 1941. Ciesz się 50% zniżką na okręty i darmowe zestawy odblokowujące specjalną misję. Nagrody to nowy dowódca niezatapialny Sam, kot, który przeżył zatopienie trzech okrętów, w tym samego Bismarcka. Moi drodzy, cóż, tak, dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym materiale na kanale z gry World of Warships Legends. Tym razem będzie on czysto informacyjny, z racji tego, że trochę tych okrętów jest. No i też mam konto premium, przy okazji na jeszcze 28 dni względem tego, kiedy to nagrywam, czyli 26 maja. W tej chwili jest godzina 9:10. I moi drodzy, mamy kolejne zadania do kampanii, którą na pewno wykonam, czyli tygodniowe wyzwania kolejne od okrętów poziomu trzeciego do legendarnych, także trochę tych wyzwań jest, na pewno w World of Warships będę grał. I moi drodzy, cóż, mamy też przy okazji nowe zestawy w sklepie. Jak widzicie, mamy tutaj polowanie na Bismarcka. Mamy polowanie na Bismarcka, zestaw, który zawiera misję, ostatni bastion Bismarcka oraz polowanie na Bismarcka, flagę. Także bierzemy, akceptujemy i co my tutaj mamy? Misja osobista. Świetnie. I mamy tak, moi drodzy, mamy zestawy, limitowana oferty, 15% zniżki na HMS Hood, który, moi drodzy, jest krążownikiem liniowym i który przy okazji, moi drodzy, jak tylko wejdziecie sobie na Play, to, moi drodzy, okręt, który się tutaj wyświetla, to jest właśnie krążownik liniowy HMS Hood właśnie. I moi drodzy, mamy tutaj Hooda, w ramach którego jest The Last Conquest, czyli malowanie, które wygląda w ten oto sposób. Całkiem, całkiem ładnie to wygląda, ładnie się to prezentuje.
I drugie malowanie From the Bottom of the Ocean, czyli pod powierzchnią oceanu. Tak oto by się, tak prezentuje się mniej więcej wrak Hooda na dnie. I oczywiście w prezencie otrzymujemy flagę HMS Hood, czyli dumę brytyjskiej marynarki wojennej, dumę, która została zatopiona. Czy opłaca się za 19 tysięcy dublonów? Moim zdaniem nie. Zdecydowanie lepiej jest po prostu zakupić, czy też no, jak otrzymywało się talon na balon do amerykańskiej floty do amerykańskiej? Wróć, przepraszam, do brytyjskiej floty samego po prostu kupić Hooda za 10 tysięcy. Gdzieś tu powinien być, o właśnie. No, kosztuje 12,5 tysiąca. Także szczerze, otrzymujemy po prostu dokładnie to samo, tylko bez standardowy pancernik, krążownik liniowy HMS Hood, tylko tak naprawdę bez żadnych malowań, bez niczego. I szczerze, jest to po prostu zbędne wydawanie pieniędzy tak naprawdę na jakieś tam bzdurne malowania. Oprócz tego mamy tutaj jeszcze lotniskowiec HMS Ark Royal, lotniskowiec poziomu 5, który również brał udział w polowaniu na pancernik KMS Bismarck. Także no. No ale ja lotniskowcami zbytnio nie umiem grać. Do tego jest cała masa różnych tutaj dopalaczy za 14 tysięcy. To myślę już jest zestaw lepszy do kupna. W dodatku kosztuje mniej, bo 14 tysięcy, także jest o 5 tysięcy tańszy. Dodatkowo, jeżeli przejdziemy sobie do oferty, aktualnie przez tydzień jest do zakupu krążownik, niszczyciel Leningrad. Czy Leningrad w ogóle wszedł do służby? Tak, niszczyciel klasy Leningrad wszedł do służby w 1936 roku. Łącznie 3 okręty w tej serii zwodowano, także jest to okręt jak najbardziej prawdziwy. Jeśli chodzi o specjalne, właściwie Age of Battles, to moi drodzy mamy tutaj polowanie na Bismarcka. Mamy właśnie Hooda, mamy Ark Royal. Kolejny zestaw to jest, moi drodzy, Kosak. Kosak, mamy tutaj niszczyciel HMS Kosak, tak, plus jeszcze jego flaga dla niego.
The tribal class destroyer named after the Cossacks who populated the Russian and Ukrainian steppes. No, czyli po polsku kozak i tyle. Też odegrał swoją rolę w polowaniu na Bismarcka. Także możecie sobie przeczytać, możecie sobie zastopować, proszę bardzo. Macie tutaj tekst. Ba, ba, bam, proszę bardzo. Możecie przeczytać, o co chodzi. Nie wiem, czy tutaj też było. Ark Royal też było. HMS Hood też był? Też był, proszę bardzo. Też możecie sobie zatrzymać. Możecie sobie przeczytać, przetłumaczyć. Następnie mamy, moi drodzy, Prinz Eugen, czyli jak to nazywała brytyjska flota, czy też właściwie brytyjska admiralicja, pancernik kieszonkowy, choć tak naprawdę jest to krążownik pancerny według Niemców. Tak był określany. Prinz Eugen, czyli fakt kolejny faktyczny okręt. No to już jest, to jest krążownik poziomu 7. No to już myślę, że zdecydowanie też jest lepszy wybór do zakupu z racji tego, że to jest krążownik, który raz, że ma torpedy, dwa, możemy naprawdę w dość ekspresowym tempie załadować pociski. Więc i to też jest okręt poziomu 7, więc jesteśmy w stanie też przy okazji dość dużo zarobić. A jeśli chodzi, zarówno ma 4 działa, 4 wieże po 2 działa 203 mm, posiada też torpedy 533 mm, ma całkiem dobrą obronę przeciwlotniczą, także no jeszcze oczywiście Prinz Eugen, tak, czyli okręt, który tak naprawdę był w grupie z pancernikiem KMS Bismarck za 14 tysięcy. Taki krążownik, myślę, że to jest naprawdę dobra oferta. Tutaj mamy oczywiście The Last Conquest Bismarcka. Szczerze, no tutaj z tyłu powinna być swastyka, no ale tej swastyki nie ma, jest tylko jakiś taki pseudo krzyż. Nie wiem, czy to myślę, że chyba wydać. No, a swast powinna być zarówno na dziobie, jak i na rufie, ale z tych swastyk nie ma. Ciekawe dlaczego Bismarck. Moi drodzy, tutaj mamy From the Abyss.
Proszę bardzo, tak to kiedy Bismarck znajduje się na dnie. W ogóle chyba Bismarck znajduje się, jest niżej niż Titanic. Tu Hooda to już Wam pokazywałem. Mamy malowanie na Hawkinsa. Hawkins to jest czwórka. Proszę bardzo. Też takie. Mamy na Devonshire, Surreya, Albemarle i dalej mamy jeszcze Commander's Pack za 1,5 miliona srebra. Możemy dostać jedne, coś tam otrzymać i tyle. Tutaj, a tu była Medea, to wam pokazywałem i tak dalej. Dobra, tutaj też te mamy, no Tiger 59, no tak średnio. <clears throat> Także moi drodzy, też powinny być zniżki na okręty. Mamy zniżki na pancernik Orion, Iron Duke, Królowa Elżbieta oraz Tygrys. Niemcy też powinni otrzymać jakieś zniżki, no ale niestety zniżek nie mają. Nie mają zniżek, bo nie wiem, czy w ogóle mają jakiekolwiek zniżki, jeżeli no nie łudźmy się, tak naprawdę, jeżeli przejdę sobie do pancerników niemieckich, no to proszę bardzo, Mackensen, Friedrich der Große, to w ogóle powinien mieć zupełnie inne malowanie, no ale dałem mu takie, a nie inne, więc Friedrich der Große, to jest, moi drodzy, Kaiser, tak, Derflinger, żeby nie było, że nie mam, König, so. Następnie jest Bayern, Gneisenau, Scharnhorst, Bismarck. Także tak, pancernik, mam pancernik Bismarck. Jest też bliźniaczy okręt, czyli Tirpitz. No oczywiście też Grosser Kurfürst. No ale to chyba nie muszę nikomu mówić, tak? Jeśli chodzi, moi drodzy, o misję, to mamy tutaj oczywiście te misje tygodniowe. Mamy Bismarck Last Stand. I moi drodzy, co my tutaj mamy? Bitwę możemy, żeby to otrzymać, otrzymujemy tak naprawdę dwie dla okrętu, moi drodzy. Dla okrętów niemieckich i mamy dwie, właściwie dwie typy misji. Mamy Misje spersonalizowane typowo pod okręty, pod konkretne okręty. Przykładowo dla Bismarcka jest to pancernik drzewkowy. Musimy wygrać bitwę po prostu. I otrzymujemy 3 tam promocyjne. Jeżeli wykonamy, to musimy mieć następnie lotniskowiec HMS Ark Royal i zadać 15 tysięcy uszkodzeń okrętom. Następnie dla krążownika liniowego HMS Hood zdobyć 50 baretek i dla niszczyciela HMS Cossack zniszczyć jeden okręt i mamy jakieś tam misje. Jeżeli nie mamy tych konkretnych okrętów, jako że ja mam Bismarcka, no to mogę wykonać. Ark Royala nie mam, to nie wykonam, no i też jednocześnie nie wykonam następnego zadania dla krążownika Hooda, bo mimo już go mam, no to moi drodzy, jest też druga opcja, czyli wygrać 3 bitwy. Następnie musimy zadać 100 tysięcy punktów uszkodzeń wrogim okrętom, zebrać 300 baretek i zatopić 2 okręty. I mamy jakieś tam symbole i moi drodzy, od koniec końców mamy jakieś tam, widzę, zniżkę na okręt, mamy sama, także no oczywiście ten weekly boosty, <clears throat> weekly boost 1 czy tam 2. Oczywiście część jest dla dywizjonu, część nie. No ale jako że ja w dywizjonie nie udziału, że tak powiem, nie biorę, no to też no tutaj co prawda różne takie mogę wykonać. 700 tysięcy uszkodzeń dla okrętów, części dla samych okrętów też zniszcz 15, wygraj, zniszcz 15 okrętów, wygraj 10 bitew, 150 thousand flooding, set on fire, incapacitation, destroyed i tak dalej, defended, captured, assisted in capture. No, także część jest dla, że tak powiem, samotnych okrętów, część jest dla członków w dywizjonie. No, a Bismarck Last Stand no, na pewno wykonam, na pewno będę grał Bismarckiem. <laughs> A jako że mam okręty niemieckie w dość dużej formie, w dość dużej liczbie, także samych, moi drodzy, okrętów tylko i wyłącznie niemieckich mam ile? Jeżeli odejmę pancerniki, mam 25 okrętów z 67.
Łącznie zarówno jedynki, jak od jedynek do... No, mamy... O, jest Dresden, proszę bardzo. No, tu jest Dresden, ten chociażby od Kolberga A. Także, moi drodzy, no jest. Mam. Gdzie jest Bismarck? Bismarck! Gdzie jest pancernik Bismarck? Bismarck, tu jest Bismarck. Pancernik Bismarcku! Popłyniemy, weźmiemy ciebie i będę robił wyzwania, moi drodzy. Tyle! Tak naprawdę. Dzięki serdeczne za obejrzenie, za wysłuchanie. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale. Żegnam was ja i Duma Kriegsmarine, pancernik KMS Bismarck. Trzymajcie się. Hej!